Hello my students, witam Was serdecznie na kolejnej lekcji kursu języka angielskiego dla początkujących. Dzisiaj mamy część drugą WH questions, czyli słów, które pomagają tworzyć nam pytania w języku angielskim. Bierzemy sobie pod lupę who, why i how. Na ostatniej lekcji omawialiśmy sobie takie słowa jak what, where i when. Jeśli jeszcze nie oglądaliście tej lekcji, to link do niej powinien pojawić się tutaj w prawym górnym rogu. Otwórzcie sobie zakładce i oglądnijcie na zadanie domowe. Zanim jednak zaczniemy dzisiejszą lekcję, bardzo Was proszę o lajka dla YouTube'owego algorytmu oraz komentarz. Jeżeli już to zrobiliście, to chylę głowę i zapraszam do wspólnej nauki. Jesteśmy już przy naszej tablicy. Najpierw zajmiemy się słowem who. I nie będę Wam tutaj tłumaczył na język polski, tylko spróbujemy zrozumieć, jak Anglik widzi to słowo. Zapewne pamiętacie, że ostatnio bawiliśmy się w detektywa. Bardzo ciekawskiego detektywa. I tutaj będzie dokładnie to samo. Ja jestem ciekawskim detektywem i używając słowa who chcę się dowiedzieć o osobie. Pytam o osobę, która wykonuje jakąś czynność. Dajmy sobie jakiś przykład, żeby wiedzieć, o co chodzi. Who is your English teacher? Who is your English teacher? Czyli kto jest twoim nauczycielem? Kto jest twoim nauczycielem języka angielskiego? Odpowiedzmy oczywiście na to pytanie. Greg is my teacher. Greg is my teacher. Czyli Greg jest moim nauczycielem. Jeżeli jest inaczej, albo potwierdźcie, czy to prawda, czy nie. Dajcie znać w komentarzu. Ok, lecimy dalej. Dajmy sobie jeszcze jeden przykładzik, żeby wiedzieć, jak dokładnie tego używać. Lecimy. Mamy tak. Who drinks four coffees a day? Teraz chcemy się dowiedzieć, kto pije cztery kawy dziennie. Kto? Pytamy o osobę, która wykonuje tą czynność, która pije cztery kawy dziennie. I popatrzcie, bo mamy tutaj bardzo ciekawą sprawę. Mianowicie do naszej czynności, czyli drink, dodaliśmy S. Czyli tak jak to robiliśmy w trzeciej osobie, czyli he, she, it, w czasie present simple. I teraz dlaczego? Ponieważ są to pytania o podmiot. Nie musicie na razie się tym zbytnio przejmować. Na pewno taki materiał na moim kanale YouTube się pojawi. A teraz zapamiętajcie tylko, że jak pytam się o osobę, która wykonuje pewną czynność w czasie present simple, bo tym się na razie zajmujemy, zawsze muszę to traktować, jakby tutaj było he, she, it, czyli dodaję te eski. Te nasze trzy końcóweczki z eskami. No dobra, bardzo fajnie, ale odpowiedzmy oczywiście na to pytanie. Zobaczmy sobie.
Greg drinks four coffees a day. Greg drinks four coffees a day. No Greg pije 4 kawy dziennie. Jest to oczywiście prawda, czasami nawet więcej. Dajcie znać w sekcji komentarzy, ile wy pijecie kaw dziennie. No dobrze, jeżeli chodzi o słówko who, to by było na tyle, więc do zapamiętania, moi drodzy, jeżeli chcecie zapytać się o osobę, która wykonuje jakąś czynność, używamy słówka who. Przechodzimy dalej. Następne słowo to why. Tego słowa używamy wtedy, kiedy chcemy zapytać się o powód wykonywania jakiejkolwiek czynności. Znowu jestem bardzo ciekawskim detektywem i na przykład mogę zapytać: Why is Greg your English teacher? Czyli dlaczego Greg jest twoim nauczycielem języka angielskiego? Jaki jest tego powód? Dajcie mi znać, napiszcie, jestem ciekaw. Dobrze? Why does he drink four coffees? Dlaczego? Jaki jest powód tego, że on pije 4 kawy? No prawdopodobnie dlatego, że lubi, czyli he likes coffee. Greg likes coffee. Do you like coffee? Okay. Why does Greg teach English? Dlaczego? Jaki jest powód, że Greg uczy języka angielskiego? Ja wam powiem dlaczego. Greg loves English and Greg loves teaching English. Czyli Greg uwielbia uczyć. Moi drodzy, następnym razem, kiedy chcecie się zapytać kogoś albo jakąś osobę o powód wykonywania jakiejkolwiek czynności przez nią, użyjcie słówka why. My lecimy dalej. Następnym słowem należącej do rodziny WH questions jest słówko how. I moi drodzy, znowu jesteśmy bardzo ciekawscy i chcemy się zapytać, jak ktoś wykonuje pewną czynność. Czy dobrze, czy źle, w jaki sposób i tak dalej. I do tego użyjemy słówka how. Na przykład możemy się zapytać, how does Greg teach English? Zadanie dla Was, napiszcie w sekcji komentarzy, czy dobrze, czy źle, czy efektywnie. Jestem ciekaw, jak sobie z tym poradzicie. Oczywiście może to mieć takie drugie znaczenie, czyli w jaki sposób Greg uczy angielskiego. Możecie odpisać, to wam podpowiem, że Greg uczy angielskiego na YouTubie na przykład. Ale my sobie damy jakiś bardziej adekwatny przykład, ok? Proszę zobaczyć. How does she cook? Czyli jak ona gotuje. I na takie pytanie możemy odpowiedzieć w następujący sposób. Na przykład, she cooks very well. Ona bardzo dobrze gotuje. No jest świetną kucharką. Moi drodzy, następnym razem, kiedy jesteście zainteresowani, jak ktoś wykonuje pewną czynność, czy ktoś wykonuje dobrze, czy źle, czy szybko, czy wolno i w jaki sposób, użyjcie słówka how. Przystępujemy do szybkiego quizu, aby sprawdzić, jak opanowaliście i w jakim stopniu dzisiejszy materiał.
Pierwsze pytanie. Do you learn English? Oczywiście waszym zadaniem jest wstawienie w miejsce kropek pewnego słówka, któregoś z tych, których dzisiaj sobie poznaliśmy, żeby ułożyć sensowne pytanie. Samo w sobie to pytanie do you learn English już ma sens, bo po prostu to jest zwykłe pytanie, czy uczysz się angielskiego. Ale poczekajcie, dam wam warianty. What, who i why. Dajcie sobie kilka sekund, jeżeli trzeba, zatrzymajcie filmik i pomyślcie, co najlepiej tu pasuje, żeby to pytanie miało po prostu sens. Oczywiście why. Why do you learn English? Czyli dlaczego uczysz się angielskiego? Daj mi oczywiście znać, dlaczego. What i who nie ma tu żadnego sensu. Ok, lecimy do zadania numer 2. Teaches you English. Moja mała podpowiedź, zanim dam wam warianty, może zgadniecie przed tym. Popatrzcie, jak mamy tutaj teach odmienione. Mamy teaches, tak? Wydaje mi się, że już wiecie, o co chodzi. Ok, mamy why, who i how. Co tutaj ma sens? Oczywiście jest to who. Who teaches you English? Bo na pewno pamiętacie, że jeżeli mamy teaches, jeżeli mamy who, jest to pytanie o podmiot, więc musi być ta SK. Ok? Who teaches you English? Kto uczy cię angielskiego? Odpowiedzcie na to pytanie. Lecimy dalej. Trzecie pytanie. Do you learn English? Ale chwila, to już było. No pewnie, że było, ale zmieniając słowo, które no można tutaj zmienić, to pytające, można zadać inne pytanie, które też ma sens. Zobaczmy na warianty. What, who i how. Pomyślcie, dajcie sobie chwilkę. No oczywiście jest to how. How do you learn English? Czyli jak uczyć się angielskiego? Wolno, szybko, efektywnie, słabo albo w jaki sposób? How do you learn English? Na przykład ze mną na YouTubie. Możecie tak napisać. Dobrze, moi drodzy, to już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że teraz już doskonale rozumiecie, jak zadawać pytania w języku angielskim. Oczywiście polecam Wam oglądnąć mój ostatni filmik, w którym dzielę się, tłumaczę pewne fakty, mity i w jaki sposób nauczyć się języka angielskiego w 2025 roku. Ten film widzicie aktualnie na ekranie. Kliknijcie, dajcie lajka i tak dalej. Ja się oczywiście dzisiaj z Wami już żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmiku na moim kanale. Cześć!